Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Bardzo się cieszę, że mogę znowu mówić i że jeszcze jestem słyszalny, czy słuchają mnie Państwo. No tak trochę na wesoło na początek. Bardzo dziękujemy za wpłaty, za wsparcie, za maile, za wszystko, co Państwo piszą, robią. Proszę lajkować, podbijać, proszę o subskrypcję, abyśmy mogli się rozwijać. Tak, tak, proszę Państwa, tak, tak, czas leci. To już piąta konferencja za nami. W piątek 27 września o 19 w Izabelinie odbyła się nasza piąta konferencja stowarzyszeniowa. Jak zwykle było sporo ludzi, poruszaliśmy ciekawe tematy, a także pokazywaliśmy nasze działania. Proszę Państwa, nasze stowarzyszenie się rozwija i naprawdę, jak powiedziałem, zachęcamy wszystkich, aby przychodzili, aby ci, którzy potrzebują pomocy, mogli skorzystać z naszych darów. Bo zrzeszamy ludzi, którzy naprawdę mają dary, dobieramy odpowiednią kadrę i chcemy z takimi pracować i pomagać innym. Nasze stowarzyszenie naprawdę się rozwija i działamy na wielu frontach. Ostatnia konferencja była bardzo taka dynamiczna, burzliwa. Wiele mówiliśmy właśnie o stracie dzieci, jak to jest, kiedy dziecko tracimy, o zachowaniu jego pamięci, o życiu dalej po stracie dziecka. Nasza koleżanka opowiadała, Beata, o stracie swojego syna, ale o tym, jak przetrwała to wszystko, jak idzie do przodu i jak daje sobie radę. Nasz kolega Michał Wielkie Ucho mówił o metodach działania EVP, a nasz kolega też Michał, tylko ze Stanów, prezentował się jako medium. Proszę Państwa, ja wiem, że wszyscy chcemy, wszyscy czegoś potrzebujemy, ale musimy też zrozumieć, że i nasze potrzeby są duże. Sprawa ziemniaka i Sasa. Otrzymaliśmy pozwolenie od dyrektora ośrodka oraz ze starostwa, a więc teoretycznie my możemy wejść na teren ośrodka i rozpocząć nasze badania. Oczywiście nieinwazyjne. Mamy firmę, gdzie ta firma współpracuje z policją, a główno, tak powiedzmy, dowodzący tej firmy jest biegłym sądowym i on dla nas, dla matki, robi przysługę.
To znaczy za koszty poszukiwawcze bierze 6 tysięcy złotych. No plus koszty wyjazdu, noclegu, łącznie 7 tysięcy. I taką sumę musimy zebrać, abyśmy mogli ruszyć do przodu. Na stowarzyszeniowym koncie jest 3200. Proszę Państwa, liczymy na Państwa dobrą wolę, dobry gest. Informacja będzie na stronie. Prosimy ludzi dobrej woli o wpłaty, chociaż 5 zł, 10, 20, żebyśmy mogli uzbierać na georadar, abyśmy mogli wejść na teren ośrodka, zbadać go i albo zamknąć tą sprawę, albo dalej ją ciągnąć, tak? Bo kiedy znajdziemy to, czego szukamy, sprawy oczywiście nie zamkniemy, ale w jakimś sensie tak. A jeżeli nie znajdziemy, to dalej będziemy szukali, ale nie będziemy w tej niepewności. Więc jeżeli Państwo mają tą dobrą wolę, ktoś chciałby wpłacić, abyśmy mogli opłacić tych ludzi i georadar, to będziemy bardzo wdzięczni, a najbardziej będzie wdzięczna mama Ziemniaka, mama Sasa, że to wyjaśniamy. Proszę Państwa, na konferencji, czy w ogóle ogólnie mówiliśmy też dużo o Bogu, o charyzmatycznym uzdrawianiu. Ja cały czas podkreślam, jaki Bóg jest ważny w moim życiu, w naszym życiu, ale też mówię, że bardzo trudno byłoby bez Niego funkcjonować. Opowiadałem, pokazywałem przykłady, gdzie Bóg interweniował w moje życie, ale tak jak interweniuje i w nasze życie. Zawsze będę to mówił, że chodzę do kościoła, modlę się różańcem i tego się nie wstydzę. Jeżeli ktoś coś w życiu robi i tego się wstydzi, to znaczy, że nie powinien tego robić albo w ogóle nie powinien zabierać głosu. Kiedy ludzie mi mówią, że w kościele jest tak, siak, owak, to ja zawsze powtarzam, że gdy wchodzę do supermarketu, kupuję tylko to, co potrzebuję, a nie cały supermarket. Biorę to, co dla mnie dobre, to, co najważniejsze, to, co jest kwintesencją wiary. Potrzebuję Komunii Świętej, potrzebuję tam bycia. Więc będę powtarzał zawsze, że kochać Boga to kochać ponad wszystko. I umieć dać siebie innym, a przez to kochać Boga i pokazywać, jakim naprawdę jesteśmy człowiekiem. Bo to jest ważne, bo sama wiara w sobie jest tylko wiarą, ale musimy ją jeszcze pokazać. To jest tak jak z tym kochaniem, kiedy mąż pyta się żony: kochanie, czy jakby mnie wywalili z roboty i gdybym stracił zdrowie, to czy dalej byś mnie kochała? A kobieta odpowiada: oczywiście, żebym ciebie kochała. No, tęskniłabym za tobą, ale kochałabym się nadal. A więc my kochajmy szczerze i bądźmy w każdej chwili dla każdego, a z Bogiem to przez całe życie.
Proszę Państwa, i pogodę mamy taką, no już jesienną, taką trochę, jakby powiedzieć, no niesprzyjającą, ale podobno grzyby się pokazały. Możemy iść na grzyby. Tu, gdzie mieszkam, ludzie chodzą. Widzę, że w koszyku mają, a więc grzyby się pojawiły. Oczywiście jakaś ustawa znowu ma wyjść, że nie będzie wolno grzybami handlować przy drodze, że grzyby powinny posiadać atest. Ja nie wiem, o co chodzi, jak świat światem ludzie chodzili na grzyby, trudnili się powiedzmy zbieractwem dla siebie czy dla innych, a tu raptem jakiś atest grzyby będą potrzebowały. No to jest dopiero dowcip sezonu. Proszę Państwa, ale pogoda ducha jest najważniejsza. Proszę Państwa, brązowy medal siatkarzy, no to jest niesamowite, mogliśmy lepiej, zawsze się tak mówi, że mogliśmy lepiej, ale i tak się nam udało. Oczywiście tak trochę to porobili organizatorzy, że oni już wyjechali na następny turniej, nawet nie byli w stanie przyjechać do Polski, nawet nie byli w stanie się pochwalić tym, bo już musieli wyjechać. No trochę to wszystko na biegu, ale brawo, gratulujemy. Proszę Państwa, i smutna wiadomość. W sobotę zmarł aktor Jan Kobuszewski, miał 85 lat. No proszę Państwa, to kawał historii. Ktoś, kto nie wychowywał się w tych czasach, bo ja pamiętam, kiedy grał czasem epizodyczne role, ale już jego pojawienie się wywoływało burzę uśmiechu. To szkoda, że tacy ludzie odchodzą. Ci, którzy przychodzą, którzy są teraz aktorami, nie będę oceniał, samo niech Państwo sami ocenią, ale człowiek taki jak Jan Kobuszewski to jest niepowtarzalna ikona naszego filmu, naszego teatru, jego monologii, jego film, w którym to zagrał także oczywiście nie główną rolę, ale jakże ważną, śmieszną w filmie lata 20., lata 30., grał takiego Żyda, ale nie tylko, w ogóle Nie ma róży bez ognia, czy w wielu, wielu innych filmach, po prostu to jest perełka. I takich na dzisiaj perełek nie mamy. Oczywiście są aktorzy, których można by wymieniać, są naprawdę dobrzy, ale większość aktorów nie jest w ogóle aktorami. I ostatnio bardzo ładnie powiedział, znaczy powiedział ostatnio, przecież już też nie żyje, ale tak trafiłem na jego film dokumentalny o nim, o Fijewskim. To świetny aktor, który grał takie też epizodyczne role, ale nie tylko, Kapelusz pana Anatola. Powiedział, że aktorem no, można zostać, że aktorem no, można się nauczyć być, Ale nigdy nim nie będziesz, jeżeli nie masz tego w sobie czegoś. Jeżeli nie masz tej siły, tego czegoś w sobie, tego daru, tego talentu, tego takiego aktorstwa, które wychodzi z ciebie. Nauczysz się monologów, będziesz chodził po scenie, no może być nawet dobry. Ale jak nie masz tego czegoś, to aktorem nigdy nie będziesz. Czyli mówił, że aktorem nie można się nauczyć, nie można być tak z przypadku. To musi być taki wewnętrzny talent. No przecież Fijewski miał ogromny talent, tak jak świętej pamięci już Jan Kobuszewski. To niesamowite, takich aktorów już nie ma. Proszę Państwa, w tym tygodniu różne też mieliśmy sprawy, różne, które przychodziły. Ja jako medium pracowałem. Otóż była rodzina, przyszedł syn z matką, ta mama już w takim wieku odpowiednim, jego ojciec, a jego, znaczy jej mąż, a jego ojciec zmarł. Rozmawialiśmy, jakże to było przejmujące, ileż to faktów się zgadzało, które mówiłem. To była niesamowita dla mnie też lekcja, chociaż to bardzo był mądry człowiek, który opowiadał o swoim życiu przeze mnie. Byliśmy wszyscy wzruszeni tym. I konia z rzędem każdemu, kto udowodni mi, że tu coś jest nie tak. Jak można znać pewne fakty, rzeczy, jak można mówić o rzeczach, których nigdy nie miałbyś pojęcia, że istnieją, czy on zrobił, a tu tak ładnie mówimy. Kiedy ostatnio rozmawiałem z dziewczynką, też, która odeszła i jej matka pytała się o nią, opowiedziałem o takiej bluzce, jakiejś takiej, nie wiem, różowej w kwiatki, którą rozerwała na płocie. Przypomniała, pamiętasz, taka bluzka rozerwana na płocie, pamiętasz? I jej mama się rozpłakała, bo to na 3 miesiące przed śmiercią, no to dziecko zeszło, znaczy umarło chorując. 3 miesiące przed śmiercią dostała taką ładną sukienkę, taką bluzkę właściwie i gdzieś się, jak to dziecko przedzierało przez płot i rozdarło. No gdzież ja bym o tym wiedział, więc koniec rzędem temu, kto spróbuje udowodnić i powiedzieć, że to wszystko jest nieprawda. A poza tym terapia dla tych ludzi, wsparcie. Proszę Państwa, mamy taką osobę, która pracuje jako terapeutka z ludźmi, którzy nie tylko stracili najbliższych, ale w ogóle borykają się w życiu ze swoimi problemami. No i takich już w trudnych przypadkach przysyła ich do mnie. Opowiada, jak to ludzie się zmienili po mojej wizycie. Jak inaczej zaczęli patrzeć na cały świat, na całe życie. Także to jest, proszę Państwa, niesamowite. To jest po prostu no, coś, co Co warto robić i będę to robił. Proszę Państwa, no trochę żyjemy w takim, <clears throat> chciałem powiedzieć, że świecie absurdów, różnych rzeczy. Ja kiedyś wyczytywałem takie absurdy, znajdowałem, czy też różne napisy, określenia. I w sklepie jest taki napis, promocja na mleko nastąpi zaraz po pierwszym. Nie wiadomo, o co chodzi, nie wiadomo po którym pierwszym, którego miesiąca, ale promocja na mleko nastąpi zaraz po pierwszym. Różne takie dziwne rzeczy, które mają nas skusić na coś, wciągnąć, a ja powtarzam i będę powtarzał, że jest to jedno wielkie oszustwo. Kiedyś, a nawet nie kiedyś, ale kiedy człowiek przychodzi na bazar, handluje własnymi rzeczami, nie wiem, na jakimś takim flomarku, takim naszym pchlim targu, nie robi takich rzeczy. Tyle, tyle, może coś opuścimy, do widzenia, tak? Kiedy stoisz na zieleniaku, widzisz jabłka 3,50 za kilo, nie ma problemu, nikt nie robi głupot. Natomiast te wszystkie supermarkety tak wariują, tak nam wciskają różne rzeczy, a przecież taką kasę za to biorą. Czy trzeba człowiekowi wmówić pewne głupoty, żeby coś kupił, że przez głupotę musi coś kupić? No myślę, że ludzie są rozumni, a tak mi się wydaje, i nie muszą mieć takiego wstępu do tego, żeby coś kupić, tak? Nasze szczoteczki tylko po 2 złote, a czyszczą jak za 10 złotych. No to za bzdura, bo po co takie teksty gdzieś piszą, tak? W naszym proszku wypierze swoje ubranie i sąsiadki. To była najlepsza reklama proszku. No jak ja bym no ja jeszcze może mógłbym, ale jakby ktoś zaczął prać ubranie sąsiadki, no nie wiem, czy ktoś by był zadowolony. Zawsze się zastanawiam, po co wstęp do takiego kupowania, po co te wszystkie, ta reklama teoretycznie ma nas zachęcić. A zawsze zastanawiam się, do czego. Jeżeli mam kupić proszek, to go kupię. I nieważne, czy on wypierze moje i sąsiadki ubrania, ale myślę, że go po prostu kupię. Proszę Państwa, w tą sobotę także przyjmował Andrzej Nikiel i muszę powiedzieć, że miał dużo ludzi. Znowu miał całą sobotę zajętą od rana do wieczora. Przychodzili ludzie w potrzebie, w bardzo potrzebie, bo nasz kolega jest specjalistą od ciężkich rzeczy, ale wszystko się udawało, ludzie byli zadowoleni, dziękowali <clears throat> i tak jak powiedział, że najważniejsze jest to, że wychodząc ktoś się do niego przytuli i powie dziękuję i poczuje tą energię, bo była taka pani, z którą nikt tam zbytnio nie rozmawiał, każdy ją gdzieś traktował tak, a tu po raz pierwszy mogła się wygadać, powiedzieć co czuje, przytulić do niego i usłyszeć: jesteś niesamowita, kocham ciebie. Także nasz specjalista za miesiąc znowu będzie przyjmował. I trochę Wracając jeszcze do tych absurdów, to tak jakby ktoś pytał się na bazarze: przepraszam, te ziemniaki po złoty 50 to w jakiej cenie? Trochę to tak wygląda, że robią z nas takich głupków, bo przecież nawet jest taki kawał, że przyszła blondynka do sklepu i mówi: poproszę bilet za 2,50. No, kioskarz daje bilet, a ona mówi: przepraszam, a ile płacę? No ale to w kawałach takie rzeczy, a nam rzeczywiście jakieś takie, no widać, dowcipy robią. Proszę Państwa, rozwijamy się, działamy, idziemy do przodu jako stowarzyszenie. Staram się mówić więcej o stowarzyszeniu, no bo tak to już jest. Będziemy pewnie częściej i więcej mówili. W tym tygodniu nagramy transkomunikację, puścimy nowy film, jeszcze nie powiem, z kim się połączę, bo to będzie taka tajemnica, ale też coś zrobimy, aby Państwo mogli zobaczyć, jak połączyłem się z osobą jakąś, która była znana, jest znana i co miała nam do przekazania, do powiedzenia. Troszeczkę trzeba czegoś nowego wpuścić. Także pracujemy nad filmem, pracujemy nad spotem reklamowym naszego stowarzyszenia. No wiele, wiele rzeczy będzie się działo. Oj, będzie się działo. I proszę Państwa, a propos różnych też jeszcze dziwnych takich rzeczy, jest taka duża przystrojona wystawa sklepowa. Facet stał, patrzył, oglądał tą wystawę, no to jest sklep rzeźnik. Wchodzi do sklepu i mówi: przepraszam, to na wystawie to świński ryj? A sprzedawca, nie przerywając krojenia kotletów, mówi: nie, nie, to jest lustro. Proszę Państwa, dziękuję za wszystko, co Państwo robią, za wsparcie, za wysłuchanie kolejnej naszej pogadanki, już kolejnej, której nawet nie pomnę, bo już przecież piąta konferencja była, już zapraszamy na szóstą wszystkich chętnych. Będzie bardzo ciekawie i będą znowu zaproszeni goście. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego na nadchodzący tydzień i jeszcze raz proszę o wsparcie, lajkowanie, podbijanie, ale najważniejsze, jak już pójdzie informacja, rzućmy chociaż, tak się mówi, przysłowiową złotówkę na georadar, abyśmy mogli jeszcze przed zimą rozpocząć pracę w Rewalu. Bardzo, bardzo Was proszę. Dziękuję Bogu za to, że Was mam. Modlę się za Was wszystkich i także modlę się o to, abyśmy dostali wsparcie i mogli tym biednym ludziom pomóc odnaleźć te dzieci. Dziękuję, wszystkiego dobrego.